Part two. Dobra.
Teraz to z tymi stitchami, to mamy. Gdzie jest moja partia? Ej, gdzie jest ta moja parka?
Ej, gdzieś to, to... O, dobra, jest, masz. Trzymaj.
Otwieramy dziś.
Ale trzymaj to. Najpierw ja robię unboxing.
Na początku ty, no bo to jest w końcu twoja, ale ja dostałam jedną paczuszkę i się cieszę. W ogóle w Empiku można do tego dokupić karty. Nie w Empiku, tfu. W, w takim w Kauflandzie.
O mój Boże, ale fajne.
Angel masz! Masz Jumbo! Zazdro! To jest moja ulubiona postać z całego Stitcha. Oczywiście taki, oprócz Stitcha to, to jest moja ulubiona postać.
Ojeju, zaraz Kapi Glutek wyjdzie.
Ale ci zazdroszczę z tym Jumbo. Ale dobra, czekaj, teraz ja otwieram, dobra.
Dobra, teraz twoja kolej. Robisz unboxing.
No otwieram, robię mój unboxing.
Czekajcie.
Jak będę miała Jumbo, to będę mega szczęśliwa, ale podejrzewam, że... Jezu, mam strupkę! Stitch taki, Stitch taki, taki. Wymiana. Ja też chcę Jumbo. Za które? Za którego hmm. byście wymieniła? Ale strup to nie.
Czekajcie. Jeszcze tutaj mam album taki.
Za strup to nie.
Fajny.
Ja chcę Jumbo! D- daj mi Jumbo.
No to daj jakąś kartę w zamian. Na przykład tego czy tego?
Czekaj. Tego Stitcha możesz sobie wziąć. Albo którego wolisz?
No dobra, to tego.
No to mamy już karty. W ogóle pokażę wam moje karty.
Skoro mamy...
Raz, druga i taki mam. To są jakby naklejki coś. Ej, dawaj, też sobie powyklejasz, nie?
Dobra, tylko że chcemy zobaczyć tutaj w albumie. Ale fajne to są rzeczy, jeny, naprawdę.
Zazdroszczę, że sobie też nie wzięłam.
A ty mówiłaś, że to jest badziew za, za dwadzieścia pięć złotych. Kawałek papieru.
Bo myślałam, że to będzie taka zwykła gazetka, nie takie coś. Wiesz, takie gazetki jak, jak są do, do tych jednorożców, no i tam jest taka figurka też jednorożca. Czaj jest to, nie? To ja myślałam, że to będzie taka gazetka za dwadzieścia cztery złote. I w dodatku tylko jakieś będzie na, na, naklejki z Chińczyka.
A. Mhm. No i dobra, następnym razem też sobie możesz kupić. Bajo!
Pa. Cześć, jestem Capi Glutek i czuję się jak ziutek, bo Kwiatusia zabrała mi wszystkich przyjaciół. I teraz jestem tym, tym smutna. Chcę, żebyście wiedzieli, że to ona jest Siusia. I w zamian mian, mian tego powinniście adoptować mnie. Hmm? Hmm. Zasubskrybujcie. Proszę, Pluszusiowy też subskrybujcie, please. Hmm?